Pierwszym ćwiczeniem, moim zdaniem najlepszym ćwiczeniem, jakie kiedykolwiek powstało na prostowanie odcinka piersiowego, to przysiad przedni. Tu co warto nadmienić, to to, że ćwiczenie jest trudne. Prawdopodobnie na samym początku będziesz miała z nim duże trudności, ponieważ wymaga to nieco wprawy, wymaga koordynacji i naprawdę, ale to naprawdę silnych pleców, ponieważ przy tym ćwiczeniu jedyne co czuję to w zasadzie plecy. Na początku, jeśli nigdy wcześniej nie miałaś do czynienia z przysiadem przednim, radziłbym Ci robić po prostu spięcia izometryczne. Mianowicie brać na sztangę na początku ciężar dziesięć kilo, później dorzucić piętnaście, dwadzieścia i tylko wyciągać sztangę ze stojaków i przytrzymywać to przez pięć sekund. pięć sekund zupełnie wystarczy, abyś poczuła już napięcie w plecach. W momencie, kiedy dojdziesz tutaj do osiemdziesięciu, nawet stu kilo, ponieważ tutaj ważną rzeczą jest to, abyś nie bała się ciężaru, ponieważ tylko wyciągasz sztangę ze stojaka, dopiero wtedy radziłbym przejść do przysiadu przedniego już w pełnym zakresie, co od razu mówię, naprawdę bardzo mocno wymusza wyprost w odcinku piersiowym. Sam bardzo mocno to odczuwam, mam bardzo duże zakwasy zawsze po tym ćwiczeniu, chociażby w prostownikach grzbietu, więc no, tak jak sama widzisz tutaj na filmie, to ćwiczenie po prostu prostuje Twój odcinek piersiowy. To ćwiczenie nie wymaga od Ciebie żadnej siły mentalnej. Ty nie musisz się tutaj na niczym skupiać. Po prostu w momencie, kiedy wyciągasz tą sztangę w przysiadzie przednim z rękami z przodu, twoje ciało samo ustawia się w wyproście odcinka piersiowego. Naprawdę jest to boskie ćwiczenie. Spróbuj sobie wziąć sztangę w taki sposób, jak to przedstawiłem, a zobaczysz, że naprawdę to po prostu działa.